Matura podstawowa 2021, zadanie 29, zadanie otwarte. Rozwiąż nierówność. Jest to nierówność kwadratowa. X kwadrat odjąć 5x odjąć 14 mniejsze lub równe od 0. Wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli delta, to jest b kwadrat, odjąć 4 razy a i razy c, czyli to jest 25, dodać 56, 1, 81, czyli pierwiastek jest 9. Pierwszy x 5 odjąć 9 przez 2 to jest minus 4 przez 2, czyli minus 2. Drugi x 5 dodać 9 przez 2, 14 przez 2, czyli 7. Minus 2 i 7. Współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni. Mają być mniejsze albo równe 0, czyli x należy od minus 2 do 7. Przedział domknięty.